Dzień dobry, witamy. Z tej strony firma MAPA Tactical. Witamy na targach IWA w Norymberdze. Prezentujemy tutaj kamizelkę Rock One, która zdobyła w zeszłym roku Defendera na targach MSPO w Kielcach. Kamizelka występuje w kilku konfiguracjach, jeśli chodzi o kamerbandy. Mamy możliwość zamontowania pełnych kamerbandów, kamerbandów szkieletowych i na gumie. Kamizelka posiada system szybko wyczepny oparty na klamrach ROK. Tutaj zaprezentujemy wypinanie tej kamizelki. Od strony wewnętrznej kamizelka wyposażona jest w plecy termoformowalne, które poprawiają bardzo mocno cyrkulację powietrza i zmniejszają uczucie gorąca od strony wewnętrznej. Oprócz kamizelki prezentujemy również nowy wzór munduru w wersji Pro. Na mundur składa się oczywiście bluza i spodnie. Spodnie zawierają wstawki ze stretchu w okolicach kolan, w okolicach kroku i karczka z tyłu. Mamy tutaj możliwość montażu twardej wkładki, jak i wkładek wewnętrznych. Wkładkę zewnętrzną możemy wyregulować, jeśli chodzi o kwestię wysokości. W kieszeni mamy ukrytą regulację, plus możliwość zablokowania sobie kolana za pomocą rzepów z tyłu munduru. Na drugim manekinie mamy wystawiony chest rig, który właśnie wszedł do sprzedaży. Jest dostępny obecnie w kamuflażu Mapa i w wybarwieniu Ranger Green. Standardowo w chest rigu możemy zamontować 4 magazynki karabinowe i mamy tak zwaną kieszeń Admin Pouch, w której możemy zamontować sobie telefon, ewentualnie wsadzić mapę. Z tyłu manekina mamy zaprezentowany plecak Mapa Patrol. Jest to plecak 40-litrowy, który posiada w standardowym wyposażeniu 3 kieszenie wewnętrzne, jak i możliwość rozłożenia go całego i zrobienia z niego maty strzeleckiej.